Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Co roku z młodzieżą tutaj wyjeżdżamy z Krakowa na misję w Wielkim Tygodniu na Litwę i do Rumunii. Ja przeważnie jeżdżę na Litwę z młodzieżą i tam odwiedzamy polskie miejscowości, pomagamy w różnych wioskach w liturgii Wielkiego Tygodnia, ale też chodzimy do, od domu do domu, modlimy się z ludźmi, pytamy się, w czym możemy pomóc, e, jakie są ich potrzeby. E, też część z nich to są, albo większość z nich to tak naprawdę ludzie już starsi, którzy mają trudności z tym, żeby przyjść do kościoła, więc też e, jest ksiądz, który potem ich odwiedza w domach, e, gdzie mogą skorzystać z sakramentu spowiedzi, mogą otrzymać e, Pana Jezusa w sakramencie Eucharystii. I pamiętam o takim jednym wydarzeniu, gdzie byliśmy właśnie w jednej wiosce. E, Wszedłem razem z misjonarzami, chyba też z misjonarkami, do pewnego domu i była tam, było tam pewne małżeństwo. Widać było, że dom jest bardzo ubogi. Tak naprawdę no, sypało to się wszystko już tam w tym domu, ale byli tam oni dwójkę i mm, wprowadzili nas do domu, zaprosili nas do środka, powiedzieli, żebyśmy usiedli, żebyśmy wypili herbatę, zrobili nam herbatę. I tak zapytałem po prostu ich, co słychać, ile, co porabiają, jak wygląda tutaj sytuacja. I ci ludzie się otworzyli. Zaczęli opowiadać historię życia. Pokrótce to już było małżeństwo, które ma sześćdziesiąt lat, są razem. I zaczęła ta pani opowiadać, jakie trudności oni doświadczają. Choroby, ile miała operacji, że coś jej nie wyszło, ma problemy z chodzeniem. To już była, nie wiem, trzecia, czwarta operacja i znowu coś tam na biodro nie wyszło. I cały czas o tym, jak, jak, jak jest ciężko. Opowiadała, opowiadała i myślałem, no dobrze było tych ludzi pocieszyć. Ale zanim ja cokolwiek mogłem powiedzieć, to ta pani, opowiadając tą historię, powiedziała, ale to jest nic. Najważniejsze, że mamy tutaj siebie, że możemy się modlić do Boga, że mamy Boga, mamy wiarę i da, jak da Bóg dzień, da Bóg radę. I wielka radość po prostu na jej twarzy, wielki taki uśmiech i na twarzy tego pana i męża też. I to było takie niesamowite doświadczenie, jak, jak to jest możliwe, że przeży-, przeżywając takie trudności, ci ludzie są tak radośni. I y, misjonarki wychodząc z tego domu też były y, zaskoczone, jak to może być. My jakieś mamy trudności w naszym życiu, y, dużo mniejsze niż ci ludzie i jesteśmy już przytłoczeni, jesteśmy smutni, zatroskani.
A ci ludzie tak jakby właśnie umieli żyć tą chwilą obecną tak naprawdę i cieszyli się tą chwilą obecną. To było niesamowite doświadczenie. I to jest to, o czym dzisiaj mówi nam Chrystus w Ewangelii. W Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział piąty, werset jedenasty i dwunasty. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Chrystus mówi, nie przejmujcie się, kiedy mm, jesteście atakowani. Patrzcie w niebo, patrzcie na tą nagrodę, która też, też was czeka. No właśnie, takie ci ludzie nie patrzyli na to, jakie mają trudności i też, że mm, są czasami właśnie wyśmiewani przez, za swoją wiarę, to kim są, że są zapomniani. Oni patrzyli na co innego. Patrzyli na to, że mają siebie nawzajem i mają właśnie Boga. Da Bóg dzień, da Bóg radę. W naszym mm, tym codziennym życiu może potrzebujemy tego przykładu. Da Bóg dzień, da Bóg radę. Nie przejmuj się, że ktoś jakieś złe słowo na ciebie powiedział, oczerniał ciebie, w jakiś sposób prześladował, bo to też już się dzieje z powodu wiary. Jesteśmy prześladowani. Spójrz w niebo, spójrz na tą nagrodę, która jest w niebie. To nagrodą co jest? Chrystus, który na mnie czeka, żeby mnie przytulić, żeby być razem ze mną w niebie, żebym całą wieczność mógł być szczęśliwy. Więc wznieś swoje oczy do góry i spójrz na to, co ciebie czeka po tym życiu. I umiej się cieszyć tą chwilą też obecną. Że nawet to, co trudne, to, co ciężkie, to i tak, i tak przeminie. Po śmierci będziemy mieli całą wieczność, żeby być z naszym najlepszym przyjacielem. I to powinno właśnie nas napełniać na co dzień tą wielką radością. To jest źródłem tej naszej radości. On jest tym źródłem naszej radości. Więc dzisiaj dzień, żeby patrzeć w niebo, patrzeć na to, co przed nami, patrzeć na tą nagrodę, która jest przed nami. Nie zwracać uwagi na trudności i problemy, które mamy. To jest normalne, że się w tym zamykamy i dzisiaj na tym skupiamy. Więc próbuj dzisiaj nie zwracać na to uwagi, tylko na to, że po tym życiu czeka nas wieczność z naszym najlepszym przyjacielem, tak jak już mówiliśmy w poprzednich rozważaniach, który poszedł przygotować nam mieszkanie w niebie, który na mnie czeka z otwartymi ramionami, żebym do niego przyszedł i żebym z nim spędził wieczność. Więc bądźmy ludźmi rados- radosnymi, rozsiewajmy tą radość wokół siebie. Pięknego dnia, z Bogiem!